Yo, siemanko, z tej strony Jacek i dzisiaj nagrywam z moją siostrą.
Siemanko.
Ona tam będzie się czasami odzywała. No tak to kiedyś się nagrywało na YouTubie. Kanał to był chyba X. Nagrywałam tam Blockstar Planet. No, Blockstar Planet tam nagrywałam. No a tak to jest. Mam dwa konta na Stumble Guys. Jedno jest na komputerze, jedno na telefonie. Siostra gra na telefonie, a ja na komputerze. Więc niech rozpoczyna. Życzę powodzenia. Kiedy się zładuje? Już pierwsza minuta nagrywania. Widzisz to?
Tak.
Pierwsza minuta i już skończona. Szkoda, że tylko mogę 10 sekund. Więc miałem chęcią chciał dłużej, ale... Znaczy 10 minut. Chciałbym dłużej, ale niestety nie mogę. Takie lagi. A czemu tu są teraz gracze? Wytłumaczysz mi to, Paula?
Nie.
Nie wytłumaczysz.
Nie. Nie wiem.
To nie gram z tobą.
Nic o tym mi nie wiadomo.
Dzisiaj to zainstalowałam, więc to sobie kupiłem tą legendę, żeby nie być jakoś ultra biedny. Wolę coś mieć niż nic. No i właśnie, na moim koncie na telefonie mam trzy legendy. Tego kuraka. O, jest banan. Tego kuraka i inne. Właśnie jeden z nich to jest tym, co moja siostra gra. Błagam cię, błagam cię, błagam cię. Nie zdążyłam.
A ja skończyłam.
Dobra, widzimy się w następnej I jesteśmy już w następnej rundzie. No i losujemy mapę. Będzie... O, Ice Heights. Próbuję robić trika.
Okej.
Przepuść mnie. Przepuść mnie. A Paula, przeszkodziłaś.
Co ja?
Nie kłam.
I tak spadłam.
No i dobrze. Jestem przynajmniej dalej od ciebie. Może ty teraz nie przejdziesz. Gdyby była gdybyś teraz ty nie przeszła, to nie?
O, walło mnie.
Na mnie.
Gdzie jesteś?
Też walło.
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
Kula.
A już jestem poza grą, wiesz? Dawno. Cały czas spadam. Gówno mi się gra na komputerze. Bo w końcu...
Pierwszy raz.
Nie pierwszy.
Dole.
Już wcześniej już grałem.
Pierwszy cień.
No jak to? Ej, nie uwierzysz.
Co?
Ty wiesz, jaki bug dziwny?
Ci, ej.
GG. Ha!
Jestem. Ty też!
Byłem przed tobą.
Idealnie.
Byłem 13, a ty 14. Ha, ha. Dobrze, że obaj przeszliśmy. Jeszcze niech stąd odpadną.
Losujemy, losujemy.
No. Ciekawe, co teraz będzie, co nie? Super slide! Trochę się zdziwiłem, ponieważ no dawno tego nie miałem.
Bo rzadko jest.
GG. Siema, Pala. Gdzie jesteś? Gdzie jest Pala? Gdzie się schowałaś?
Bardzo trudnie.
Co? Dopiero jestem pierwszy.
No, czas się śmieję.
Jestem już na wirach wodnych.
A.
No już nie.
Też.
O, spadłem, spadłem, spadłem. Jestem znowu na... Pala, jestem otóż za tobą. Jestem za tobą.
To dobrze.
Jestem za tobą. Idealnie za tobą. I nie będzie idealnego slajdu, ale tak by... No nie mam idealnego slajdu, ale coś tego.
Weszłeś?
C4.
Ja też przeszłam.
O!
Szybciej od ciebie. Obalicie do finału.
Ale jako ostatni. Będzie krótki ten odcinek.
To masz farę.
Będzie tak coś, myślę, że do 8 minut.
Ale potem może po prostu skończymy.
O, daj mi wygrać. No, na moim pierwszym koncie mam więcej minut, więc daj mi wygrać.
Ale już wygrałem.
No i
Ja nigdy prawie na moim koncie nie wygrywam.
porzuciłaś ostatnio telefonik i co się dziwisz, że masz takie lagi?
Nie szydziłam.
Tak musiałam.
Nie szydziłam wami, widzowie.
O! Ale daj mi wygrać.
Lecę.
A jakie coś
Ale ja jestem od razu za tobą.
to potem nie od razu.
No daj mi wygrać.
Czekam na ciebie.
A dasz mi wygrać?
No, czekam.
No, grzeczny piesek.
To ty?
No to ja, to ja, to ja.
Okej.
A co się dzieje, że mam takie trykulca? Co, nie chciałaś mi dać? Dobra.
Przestań.
Widzimy się w następnej rundzie. I jesteśmy w następnej rundzie. Czyli no i naszej ostatniej.
Ostatniej.
No. No. Jestem pierwszy i najlepszy. Ej, dobrze, że nie ma już tych kogutów. A nie, jest tu jeden.
Tak.
Za tobą. I koło ciebie. A widzisz? Jeszcze są tu koguty.
Usunęli, ale zostali.
No. Co ty robisz? To jesteś nubem. Wiesz co?
Bo nie umiem tych kursów.
Po co mi to? Przechodzę.
I jestem!
Też będę. Ała, ała. Błagam was!
Przechodź, przechodź, to się nie zakluje.
Tak? Za chwilę. Zakłapuję. Przejdę. Nie martw się. Widzisz.
O. Nie! Jacek, Jacek, Jacek.
Nie, nie kłam, nie kłam, nie kłam, nie kłam.
Nie kłamie, nie przechodzisz. Aktualnie.
Nie przejdę. Dobra.
Dobra, lecę do półfinału.
To był, no, ostatnia gra. Żegnam was. Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.